Są takie książki, które zabierają cię do dziewiętnastowiecznej Irlandii, gdzie na mglistych wzgórzach jedna nauczycielka odkrywa, że edukacja to nie lekcja, to broń przeciwko niesprawiedliwości. Lustrzane wzgórze to historia o tym, że czasem wystarczy jedno spojrzenie w lustro, żeby zobaczyć, kim naprawdę możesz być. Są książki, które przenoszą cię do paryskich salonów, gdzie miłość nie jest przypadkiem, ale sztuką. Bławatek opowiada o Charlotte, która prowadzi biuro matrymonialne i odkrywa prawdę, że prawdziwe dopasowanie to nie tylko serca, ale dusze, które rozpoznają siebie nawzajem. I są książki, które zabierają cię do polskiego dworu, gdzie między różanym ogrodem a fortepianem rozgrywają się historie o wolności, która kosztuje wszystko. Różany Jar to saga o tym, że niektóre melodie gramy całe życie, a niektóre sonaty piszemy krwią własnego serca. To nie są książki do przeczytania. To świat do zamieszkania. Miejsca, gdzie czas się zatrzymuje, a ty odkrywasz, że każda epoka ma swoje lustrzane wzgórza, swoje biura matrymonialne, swoje różane jary. Pytanie brzmi, w którym świecie chcesz się najpierw zatracić?